Paziu z pucharem, który widzi w tej drugiej osobie pieniądz i stabilizację. I to jest z gruntu zły plan. Ta osoba wie o tym, że ona nigdy nie będzie w tej relacji dawać z siebie tyle, co druga osoba. Że to będzie niezbalansowane i nieuczciwe. I że wy nie macie takich samych celów w życiu. Ta osoba o tym wie. Ja pierdolę. Czy ta osoba ma w ogóle jakiekolwiek uczucia w stosunku do was? Znaczy, no bo to może w dwie strony działać. Czy ma jakiekolwiek uczucia? Na pewno jest pożądanie. Bardzo dużo jest pożądania, czyli fizycznie się podobacie, ale nie ma uczuć. Zobaczcie. Nie przyjmuje tego waszego pucharu, tej miłości. Kłamie na ten temat. Jest emocjonalnie niedostępna. Ale chce 10 monet w wymiarze monetarnym.